Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Zoe ga daisuki. Mogę być ogólnie znany z tego, że jestem czarną owcą w świecie Lola, ale dzisiaj nie o Lolu, a o słuchawkach. Może jedni wiedzą lub nie wiedzą, ja ogólnie cenię sobie dobrą, może nie dobrą muzykę, bo słuchanie ruskiego techno dla niesłyszących nie można raczej nazwać tego dobrą muzyką, natomiast chodzi o dobrą jakość muzyki. No i ja na przykład na co dzień używam słuchawek SteelSeries Arctis 5. Takie słuchaweczki kiedyś kosztowały 350 zł. Są to całkiem niezłe słuchawki, fajna też jest opcja tutaj sonaru. Drugie słuchawki, które używam na co dzień, są to Samsung Buds 3 Pro. Ogólnie widzicie, no Samsung, nic specjalnego. Te są za 1100 zł. No i do czego brnę, że słuchawki, które kupiłem, kupiłem dlatego, że były w boksie na x-komie za 290 zł. Normalnie kosztują powyżej 300. I wiecie, zanim coś kupicie, czytacie sobie komentarze, ludzie piszą spoko, dobre, najlepsze słuchawki w tym przedziale cenowym, super, zajebiście. I jeden komentarz, który dosłownie mogę powiedzieć przekonał mnie. Grałem jak słuchawki za 1000 zł. Kurwa mać, ty chuju jebany na x-komie, co to napisał. Nie powiem dalej, co chciałem powiedzieć, ale te słuchawki to jest po prostu średnia półka cenowa. One nie urywają dupy. One faktycznie są zajebiste jak na średnią półkę cenową. Są po prostu dobre. Ale no ja wam powiem, jakie to ma wady i z czym to się je, bo nie chcę, żeby ludzie robili takie same błędy, tak jak ja, że jeden zasrany komentarz ich przekona. Ja jestem szczery, ja będę wam mówić całą prawdę, więc na pierwszy rzut oka, kiedy dostałem te słuchawki, to rzuca mi się w oczy, że oni mają tutaj jakoś super dużo tego, żeby były basotłukami, więc no. Druga sprawa jest taka, no ogólnie na głowie fajnie siedzą, to jest miękkie, tylko że problem będzie z tym w przyszłości, kiedy słuchawki będziemy mieli 2 lata, no i to się po prostu zacznie kruszyć. To jest po prostu taki materiał, coś na zasadzie sztucznej skóry, po prostu to się będzie kruszyło, ja wiem to z doświadczenia, bo mam słuchawki Sony, takie te najprostsze za 70 zł, które właśnie mają coś takiego, nawet te moje Arctisy też mają w środku tutaj paseczek obszyty właśnie z takiej skóry i tak samo na uszach mi zostaje, no i nie jest to fajne. No ale pomijając takie aspekty, słuchawki jak na średnią półkę cenową są w porządku, natomiast w żaden sposób nie umywa się to do słuchawek drogich za 1000 zł.
No bo może, kurde, dałoby się coś wyciągnąć z tego, kiedy na przykład użyjemy programu, tak jak ja spróbowałem. No bo normalnie te słuchawki ani nie mają głębokiego basu, ani nie mają super czystych dźwięków. Dźwięk na nich jest po prostu jak dla mnie przeciętny. No i, że tak powiem, żeby spróbować zobaczyć, ile te słuchawki są w stanie pociągnąć, to sobie mam taki programik, który, że tak powiem, można robić kolejną korektę dźwięku i, że tak powiem, można z nich trochę więcej wydobyć. No i jak się okazało, nawet jeśli ustawimy sobie parametry na programie, zboostujemy sobie bas, zboostujemy sobie dźwięk, to niestety te słuchawki dalej nie mają takiego dźwięku, tak jakbym chciał mieć, albo jest to po prostu dolna granica dobrych słuchawek, no na które, że tak powiem, ja mogę stwierdzić, że są ok. Przejdźmy teraz do tego, co dostałem w paczce. Ogólnie one przyszły sobie w takiej paczce, mamy tutaj gwarancję oraz przyszły w takim ogólnie case'ie. Jak sobie to otworzymy, to były dołączone tutaj słuchawki. Ogólnie można normalnie sobie, właśnie, bo tego nie powiedziałem, można sobie takie coś zrobić i one normalnie tutaj do takiego case'ika są w stanie wejść. Tak też je dostałem. Tu była między nimi gdzieś tam taka folia, czy nie wiem jak się, materiał, żeby ogólnie się nie rysowały. W zestawie mamy taki kabel, 2 razy jack oraz USB na typ C. Ogólnie tutaj słuchawki te mają gdzieś tu z boku wejście. Wejście ogólnie tutaj mamy do, że tak powiem, dźwięku, do przewijania. Tutaj mamy ten jack, czyli możemy w sumie stwierdzić, że podłączamy je jack na jack do komputera, co w sumie, no powiem szczerze, że nie jest dobrym rozwiązaniem. A dlaczego nie jest dobrym rozwiązaniem? Bo jak tako w telefonach byłoby to w porządku, tylko że to są już telefony starszej generacji. No teraz na przykład telefony takie jak Samsung S24 Ultra, który posiadam, na którym sprawdzałem sobie ten dźwięk słuchawek. Dlaczego wam to mówię? Ponieważ nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale na różnych telefonach różne słuchawki różnie brzmią. I mogę wam dać bardzo dobry przykład. Xiaomi Mi 12 Pro, słuchawki, jak to się nazywało? Bose EarBuds Pro i telefon Samsung S24 Ultra. Dźwięk na Samsungu był totalnie znikomy, do dupy i grały jak słuchawki za 50 zł. Natomiast na tych Xiaomi dźwięk był całkiem znośny, no dopóki nie usunęli ogólnie profili dźwięku i słuchawki po prostu nie mają żadnego wow. Słuchawki za 840 zł Brzmią jak słuchawki za 50 zł. No uwierzcie mi, że bardzo się załamałem, dlatego musiałem kupić nowy telefon i nowe słuchawki właśnie te dedykowane do Samsunga, bo nie dało się z tym nic zrobić. Byłem bardzo załamany, ale pomijając to, mamy tutaj w słuchawkach jeszcze włącznik, wyłącznik oraz te wejście do ładowania. Także coś takiego, nie wiem, może się da jakoś wciepać to do komputera i posłuchać na tych słuchawkach. W sumie wiecie co, żeby ta recenzja była pełna, spróbujemy to zrobić, spróbujemy odpalić te słuchawki na komputerze na te dwa sposoby. No ale ogólnie tak one się prezentują, szału nie ma, dupy nie urywają. Myślę, że w sumie jak za takie słuchawki to ponad 300 zł to jest całkiem sporo. Nawet, no wiecie, nie mam trochę porównania do słuchawek jako ogólnie nauszne, bo większość korzystam z takich dousznych, dokanałowych, no ale wydaje mi się, że to jest dość drogo. W każdym razie podczas korzystania z tych słuchawek mogłem docenić na przykład taką rzecz, że one wytłumiają sobie dźwięki. Bardzo dobrze wytłumiają dźwięki i są całkiem głośne. Takie aspekty tych słuchawek mogę docenić, natomiast reszta tutaj, no że tak powiem, jest po prostu średnią półeczką, dlatego jeśli szukasz słuchawek ze średniej półeczki cenowej, to to może będzie dla Ciebie dobre. A teraz przejdźmy do tego, co się stanie, kiedy ja spróbuję podłączyć to do komputera. W sumie nie próbowałem, chciałem po prostu opowiedzieć o tym, że te słuchawki będę zwracał i tyle. No i co? No weźmy sobie to, pierwszy kabelek i podłączmy to do kompa. Dobrze, więc podłączyłem te słuchawki do kompa. Ten przewód jest w cholerę krótki, to na pewno się nie sprawdzi do komputera, ale jako jack jack działają. Dlaczego jack i jack, no tam nie dokończyłem przedtem, jest zły. Jak teraz mam te słuchawki na głowie, mam muzykę wyłączoną, to słychać szuszczenie. Szuszczenie powoduje i jest dlatego, że te słuchawki, ogólnie jeśli podłączacie jacka, to cały szum idzie przez komputer i ten szum jest zbierany tam. Czekajcie, bo zróbmy to inaczej. Obudowa komputera, jest tam podłączony jack, aktualnie przeze mnie. No i zanim to wszystko, ten dźwięk dotrze do płyty głównej, tam jakieś te podzespoły, jakoś to tam było tłumaczone, kabelki, to zbiera szum z komputera. Dlatego teraz jak mam te słuchawki na łbie, słychać szum. Jeśli macie słuchawki USB, nie słychać tego. Teraz podłączyłem to do kompa, puściłem sobie piosenkę. Jest dokładnie tak samo jak na telefonie. Po jakimś wyregulowaniu tego byłoby nawet i znośnie. Ale bazy z płytki, dźwięki jako tako nie są czyste, co tutaj mam na myśli, nie są czyste. Gdzieś się tam mieszają, nie słychać każdego dźwięku z osobna. No, nie za bardzo, nie za bardzo. Do komputera to się na pewno nie sprawdzi, szczególnie jeśli chodzi o tego jacka. A zobaczmy, co się stanie, jak podłączę to na opak. I jeszcze jedną rzecz spróbujemy zrobić. Czy jak mam to podłączone do komputera i puszczę na przykład muzykę, to czy będzie to...
Czy da się to podgłośnić? Ogólnie być może słyszycie teraz moją niecenzuralną muzykę. Spróbujmy to podgłośnić. Nie da się, a jakbym kliknął to na głos, czy da się? Nie. Niestety nie da się na komputerze tego podgłaśniać, a zobaczmy, czy się da spauzować. Nie, też się nie da spauzować YouTube'a, także tak by się to prezentowało. I teraz podłączymy sobie tą drugą rzecz, czyli USB na typ C. Słuchajcie, bardzo chciałem to podłączyć do komputera, ale to nie pyknie. Mogę to na hamę zrobić. Ciekawe, co się stanie. Jestem ciekawy, czy da się tak zrobić w ogóle. Dobra, mam i podłączymy to do kompa. Cóż, na tym małym kabelku niestety, ale nie posłuchamy sobie muzyki. Natomiast po prostu puszcza się kontrolkę ładowania, także nic z tego nie będzie, nawet jeśli byście dali inny kabel, ponieważ to jest zaprogramowane tak, że one będą ładować. Ile słuchawki wytrzymują? No nie powiem wam tego, bo ja póki co jeszcze ich nie ładowałem. Jak wyciągnąłem ich ogólnie z pudełka, pokazało mi na telefonie, że mają około 60% baterii. Czytałem, że coś koło 4 godzin one sobie grają. No i tak by się to prezentowało. Słuchawki, o których była mowa, to są Soundcore Q30. Także jako średnia półka cenowa może by się to sprawdziło. A powiem wam jeszcze ciekawostkę. Ogólnie to nieprawda, że nie da się kupić czegoś taniego, co jest dobre, bo sam mam słuchawki, które kiedyś były na jack, kiedy telefony ogólnie były takie, że tak powiem, modne, kiedy po prostu nie było jeszcze takiej technologii, żeby była przejściówka typu C. Miałem słuchawki takie niebieskie Sony oraz Samsunga takie, no, warte coś koło 170-150 zł jedne i drugie. I muszę przyznać, że około 3 lata temu, kiedy te słuchawki sobie wziąłem i podłączyłem sobie do laptopa, to muszę przyznać, że te słuchawki dalej robiły robotę. I powiem to z stanowczością. Te słuchawki jackowe, małe, basowe grały lepiej albo tak jak moje Samsungi Buds 3 Pro za 1100 zł. Więc to nie tak, że ogólnie po prostu musicie wiedzieć, co chcecie i dobierać sobie sprzęt tak jak ten. No bo ja te słuchawki wziąłem tylko na próbę, na test. Spodziewałem się, że Może być do dupy, no i tak jak było, jest to do dupy, ponieważ nie jest to po prostu moja półka cenowa. Ja celuję naprawdę w droższe rzeczy i nie lubię takiego dźwięku, który nie do końca mnie zadowala. Dla mnie musi być wszystko voila z wysokiej półki. Ogólnie my w rodzinie jesteśmy trochę takimi zboczeńcami muzycznymi. Tutaj jakaś wieża, super głośniki z czasów ZSRR-u, dobry, czysty dźwięk i tak by się to po prostu widziało. Także chciałem po prostu wam powiedzieć, jak takie słuchawki działają, z czym to się je. No i wszystkiego dobrego, no. Mam nadzieję, że taka ocena moja rozjaśniła wam trochę sytuację na te słuchaweczki. No cóż, no bywa i tak, ja je zwracam, nie chcę ich, nie spełniają moich wymagań. Więc chciałem po prostu nagrać wam taki filmiczek, także dzięki za oglądanie i na razie.
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O!